Cześć, to ja, Gregory, i dzisiaj gramy w Roblox w kopanie dziury, a w sumie raczej wykopywanie skarbów. Ale kopiemy i to się liczy, bo lubicie kopanie dziury, więc <laughs> kopiemy. I, i, i w sumie ja już tu, jaką on ma rybę! I ja już w sumie tu coś porobiłem, bo no, no już nagrywałem ten odcinek, ja już robiłem to, ale muszę jeszcze raz, bo, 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 bo źle nagrałem. Więc w każdym razie mamy łopatę, łopatę wbijamy w ziemię i teraz zaczyna się magia, ponieważ musimy kopać dziurę, kopać dziurę, kopać dziurę i znaleźliśmy deskę. Wow, deska! I w ogóle kupiłem se starter packa, dlatego mam trochę lepszą łopatę. O, mam taką fajną łopatę i... <gasps> O! Equip! Mamy... Uuu! Equip! A mogę mieć tylko jeden. Luck czternaście procent albo to. Dobra, biorę to. I, i też za czas spędzony w grze możemy dostać, o właśnie, yy, właśnie rzeczy. I, I w sumie to bardzo dużo tych rzeczy mam, super. I możemy otwierać te boksy, a z nich są pieniądze. A co jest w tej skrzynce? <gasps> Jeszcze jakieś boosty dostaję. Ale skupmy się na tym, co mamy robić. W ogóle też jeszcze mamy tu jakiś mini samouczek, ale on jest nieważny, ponieważ my chcemy kopać super rzeczy. I możemy kupić sobie nowy plecaczek do szkoły, więc sobie kupuję. A mogę ten kupić? Level piąty, a ja mam... Tak, mogłem sobie kupić, tak jest, ale mam worek i jest tu dużo wysp i, i, i w sumie naszym... On ma mamuta! Wow! I w ogóle mam jakiś skaner, który, który nie mam zielonego pojęcia, jak on działa, ale w sumie to mi pokazuje, że tutaj jest skarb, a my chcemy skarb wykopać. Może znajdę Frediego, o, byłoby super, albo innego animatronika i sprzedam. W końcu i tak złom. <gasps> Mikrofon Frediego! Ja wiedziałem, że on tu jest. Wiedziałem, a myślałem, że on usiadł na nim i zniknął, a tu jednak nie. On na plaży był. No, wiedziałem. I latarka moja! Zawsze je, <laughs> cały czas jej szukałem. I już wiem, gdzie była. Była cały czas na plaży. Nie pamiętam, żebym tutaj... Tam jest Paryż! A, bo to są walentynki. Jaką oponę! Ale mam oponę! Zamontujemy Frediemu i będzie mógł jeździć. A jednak to jest kołpak. Halo, ja bym chciał sprzedać wszystko, tak? Proszę mi sprzedać, mam dwadzieścia miejsc, co prawda, ale sprzedajemy i mamy sześć tysięcy, mamy bardzo dużo pieniędzy, ale możemy z Gandalfem pogadać i on, i on, on, i on y, może nas teleportować na event, więc myślę, że możemy, a nie, to nie jest event, to nie jest teleportacja, przepraszam, to ja wywołuję wtedy jakieś dziwne rzeczy. Przepraszam, a ja mogę popłynąć? Proszę pana, tak, potrzebuję łódki.
Stać mnie! Mogę sobie kupić łódkę! Mogę sobie wypłynąć, czyli ja nie muszę siedzieć tylko na tej jednej wyspie. Ja mogę też nurkować, ale fajnie. Płyniemy na walentynki! Przesuń się! Ty piracie drogowy! Ciekawi mnie, ciekawi mnie ten event, czy ja mogę coś tu kupić, bo zawsze na eventach można oszukiwać. Znaczy, y, dokładnie chodzi mi o to, że są jakieś fajne itemy do kupienia i, i to jest takie małe oszustwo, więc sprawdźmy, kopiemy, chyba że, ja, chyba że będę miał za słabą łopatę, to wtedy lipa. No dawaj, pokaż mi, wykopmy coś fajnego, wykopmy mi anime dziewczynkę! E, albo nie, bo skończy w piecu. Do, u, dostałem beret! A i tutaj się nie kupuje nic. O nie, myślałem, że można coś wykopać. No to lipa. No to lipa, naprawdę. Więc dobra, to zwijamy stąd w takim razie. To lecimy na piracką wyspę. Czy on miał tam smoka? Kapi... Mam motyla! Gdzie jest moja łódka? O, tu jest moja łódka. Jesteśmy na wyspie piratów! Ar! I co my tu możemy zrobić? Prócz kopania oczywiście. Cześć, u ciebie się sprzedaje? Tak, chyba u ciebie się sprzedaje. Tak, mam dla ciebie śmieci. sto czterdzieści cztery dolary i tu są łódki, ale mnie interesują lepsze łopaty. O, są lepsze łopaty. Potrzebujemy dziesiątego poziomu. O kurde. Nawet na górze mam napisany postęp, kiedy będę mógł mieć nową łopatę. Super, ej, fajnie, więc mam nadzieję, że wykopię coś fajnego. Może, może statek kosmiczny. O, to byłoby super, jakbym mógł wykopać statek kosmiczny. W sumie to dużo rzeczy tutaj jest i o! Odpalmy buty. Włączmy skaner, może tutaj skarb znajdę. Czyli ten skaner działa. Mogę znaleźć tu tentakla. Czyli prawdopodobnie będę milionerem, tak! To może nie są to anime dziewczynki, ale tentakle są już, już, już po drodze do anime dziewczynek. Kowadło! <laughs> Znalazłem kowadło! Ale ja silny jestem! Dawaj, Gregory, lecisz, kopiesz! Kopiesz, o, skrzynka jakaś! Może, może... Może tam mam jakieś części, żeby naprawić Frediego w końcu, albo w sumie to nie, może być to pusta skrzynka. <gasps> Tak! Ale o nie, o nie, to jest, ej, to jest bardzo ciężkie. O nie, ja mam za słabą łopatę chyba. No nie, mac-, macki, macki mnie pokonują. O nie.
Kurde, głupie macki. Wykopię to, dam radę, dam radę to wykopać. Wierzę w siebie, Gregory, uwierz w siebie. Moc łopaty, dostałeś tyle razy łopatą i patelnią, że powinieneś móc, ale to jest jakiś Bat Dragon chyba. Jesteśmy blisko, dawaj Gregory, skup się, skup się. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. No daj, no daj, tak, tentakla złam... A co? Tutaj tentakl? Ale to tam miał być. No nieważne, <laughs> znalazłem tentakla! Nie wiem, czy się mam cieszyć, czy nie w sumie. Zastanawiam się. Co ja robię ze swoim życiem? Kopię tentakle na jakiejś wyspie. Znowu kopię coś dużego, niesamowitego. Może faktycznie zbiorę złom na kolejnego animatronika. Albo na łódkę, albo wybuduję sobie dom z tych wszystkich rzeczy. O, to byłoby super. Ale to, to jest naprawdę ciężkie. Ciekawe, czy lepsze łopaty pomagają mi przy tym, czy, czy nie. Czy to po prostu... Znalazłem perłę! Mogę się teleportować? Nie, myślałem, że... O, myślałem, że mogę się teleportować. Mam perłę! Mam pełny plecaczek, więc idziemy sprzedać. I mam nadzieję, że... Znaczy jeszcze nie mam dziesiątego poziomu. Bardzo wolno nam to idzie, ale o, a może jak sprzedam, to może dostanę poziom? Ej, fajne by to było. Proszę, panie, proszę dać mi... Tak, dziesiąty poziom! Ile pieniędzy! Ale super, dobra. Zakładamy buty i kupujemy kolejną łopatę. Mam nadzieję, że będzie lepsza. Tak. I zobaczmy, która jest lepsza. czterdzieści pięć. Tak, jest lepsza! Czyli, bo to jest ze starter packa, który kosztował y, sto robuxów. A właśnie, czy ja mogę kupić jakąś... <gasps> Mogę! Ale za to mamy kolejną paczkę do otworzenia. Legendarna paczka! I, a w niej, a w niej, a w niej... Lak trzydzieści! Biorę, biorę w ciemno, bo musimy być jeszcze lepsi. Zamknij to proszę. Musimy być jeszcze lepsi, żebyśmy... Który poziom musimy wbić? Dwunasty? Albo szesnasty. To już jest potężne. Za trzy i pół tysiąca, za dziesięć tysięcy. No dobra, kupmy sobie w międzyczasie. O! Tutaj się na czerwono świeci! T-Rex Cool! Jesteśmy w jaskini piratów! Super, lubię jaskinie piratów. Ej, ale to jeżeli fioletowe są takie ciężkie, to jakie czerwone muszą być? No chyba nie dam rady. To znaczy, że będzie musiało być albo więcej odcinków, albo, albo nikt tego nie obejrzy i będzie mi smutno. I, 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 i się zesram. Ej, bo on chyba mi kradnie mojego T-Rexa, bo możemy tu sobie pomagać, jeśli jesteśmy w jednym teamie, a on mnie zaprosił i przez przypadek kliknąłem i nie potrafię z tego <laughs> wyjść. Ale możemy pomagać i nie wiem, co chłop dostał, ale było to fioletowe. Mam nadzieję, że to nie był, nie była to moja czaszka, bo będzie mi smutno.
Będzie mi bardzo smutno, jeśli się okaże, że to była czaszka szkieleta, znaczy T-Rex Skull. Albo ja bym i chciał mieć czaszkę, o, czaszka T-Rexa. No tak to mamy bombę. Kurczę. <gasps> To jest chyba to, ale to nie jest moje. Tak, to jest moje! O kurde! Jest to złote! Ale wydaje się łatwiejsze. Ła- łatwie, łatwiejsze niż te fioletowe. Halo, cze- czemu? Znaczy ja nie narzekam. Ja... Jakie? O, złoto, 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 złoto. O, a on tam ma armatę, ale armata, stary. Kiedyś strzelali mną z takiej, ale to na którymś odcinku z VRchatu albo Bonlaba. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze ostatni raz. Trzymajcie mnie! Tak, dostałem koronę! Uu, a to jest drewniana korona, wow. No dobra, to nie wiem, czy było warto, ale i złote! I w sumie jest dosyć drogie, więc spoko. I mam pełny plecaczek! Mój plecaczek, który zabieram do szkoły. Idziemy sprzedać i mamy już, kurczę... Kurczę, cały czas zapominam, który <laughs> mam poziom, ale tak z jedenasty mam. I teraz mamy dwunasty! A to oznacza, że możemy mieć lepszą łopatę. Tak jest! Za osiem... Ale ona osiemnaście tysięcy kosztuje. osiemnaście tysięcy! Nie stać mnie! To idę stąd. Idź, sprawdźmy tamtą wy wyspę, znaczy wyspę. Tam jest jakaś jaskinia. I, i chciałem zobaczyć, co to jest za jaskinia. To jest jakaś tawerna. I tu jest goblet. O, tutaj jeszcze nie kopałem, więc wykopmy. Kop dziurę, kop dziurę. O, i od razu jakiś legendarny przedmiot. Ja to mam szczęście czasem. O, to znowu ta korona, ona jest dużo warta, więc będziemy mieli też dużo expa. I jeszcze kolega mi pomaga. Tak, jednak mam kolegów, który ma lepszą łopatę. Tak jest, tysiąc sto. Ile ona jest warta? No z dwa pięćdziesiąt co najmniej. W ogóle spadł jakiś meteor. Ja chcę zobaczyć, tam jest skarb. Jest napisane, że jest skarb, że jest skarb, ale ja nie wiem, gdzie to jest. Czy my będziemy musieli szukać meteoru, jeżeli chciałbym zgarnąć skarbik? Sprzedajemy do łódeczki, lecimy, lecimy do, po meteor. Ale to, o tak, to jest, to nie jest moja? To nie jest moja łódka! Bo tu jest, ja tu zaparkowałem. Lecimy, kumpel, lecimy! Lecimy po meteor! O nie, bo oni wykupują to! Poczekajcie, koledzy!
Ej, skakanie po wodzie jest szybsze niż ta łódka. Ale lipa. Szybko, szybko! Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę! Jak tu łatwo jest! Przecież to jest jakiś złoty, legendarny i chyba, że my wszyscy... A bo my wszyscy kopiemy wspólnie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak, i to bardzo wolno idzie, ale jak już to wykopiemy, ale to, ale będzie super. Na pewno, na pewno coś super dostaniemy. Musimy, no musimy, przecież to meteor spadł. Mamy połowę, idzie bardzo ciężko, bardzo wolno, ale jestem naprawdę ciekaw, co my tu dostaniemy. Jeśli dostaniemy na przykład kawałek meteoru i, i on będzie warty milion dolarów. No dobra, tak naprawdę to jest tak z trzy pięćdziesiąt będzie mógł, mógł być warty. Ale za to będę mógł kupić łopatę! Albo bilet na autobus do szkoły. Nie poddawajcie się, już kończymy kopać ten meteor. Żółty, widziałem jak się tam poddałeś. Nie możesz się poddawać teraz. Jesteśmy już przy samej końcówce. I, i dostaliśmy meteor! Kurde, czy się opłacało? W sumie to nie wiem, no tysiąc pięćset niby dużo, ale długo dosyć kopaliśmy to. I trzynasty level, tylko kurde, no tak, bo ja mam przecież ten meteor. No tak, w sumie to mógłbym spróbować to przetradować, ale nie. Weź, weźmy bezpiecznie. Na bezpiecznie, chciałbym sprzedać. Ja to umiem się ustawić, kurde. Teraz lecę z moim kolegą i płyniemy gdzieś. Gdzieś on mnie zabiera. Na szczęście to nie jest samochód i on mi nie chce dać cukierków. On chce mi pokazać dziurki. Dziurki na wyspie. I o, płyniemy na wulkan. Wydaje mi się, że ja jestem za słaby jeszcze na wulkan, ale sprawdźmy, może łatwiej się dorobię milionów. W sumie przydałoby się. Bo jestem taki biedny trochę. No dobra, ale skoro już jesteśmy na tej wyspie, to zobaczmy, jak tu się kopie. I w sumie jak itemy są warte, bo może są warte. No w sumie dosyć łatwo się tu kopie. Czy... O, płonące taco! Czy to oznacza, że w sumie to nieważne, gdzie ja kopię, tylko każda wyspa ma po prostu inną łopatę i tam mogę kupić? Na to chyba wygląda. Popcorn! Warty pięćdziesiąt dolków. Dobra, idziemy to sprzedać. Nie widzę tu żadnego sklepu. A tam jest sklep. Chodźmy zobaczyć, jakie są tam itemy. Dostałem świnkę, na której mogę jeździć. Co to jest? Co to jest? To jest winda. A, nie mogę, bo nie mam kija. Och. No dobra, ale to będzie na tyle, moi kochani. Trzymajcie się, cześć.